W trakcie prac ziemnych prowadzonych na posesji przy ulicy Makuszyńskiego w Zakopanem pracownicy natrafili na przedmiot przypominający minę. Na miejsce przyjechała policja oraz saperzy, którzy zabezpieczyli znalezisko.
Zrobiono tam minę przeciwpiechotną. Typu nie mogę w tej chwili określić, dopiero muszę sprawdzić to w katalogu.
Pracownicy, jak się okazało, mieli dużo szczęścia, gdyż każdy nacisk na tego typu przedmiot może spowodować detonację.
Czyli mechaniczne są jakieś naciski na takie przedmioty, zawsze może to spowodować rozerwanie tego przedmiotu, uszkodzenie, detonację.
Niestety tego typu niewybuchów na terenie całej Polski jest jeszcze bardzo dużo.
To jest nasz 25. wyjazd w tym roku. Średnio w ciągu roku około 200 razy wyjeżdżamy. To jest jeden nasz patrol, który jest na Małopolskę. No nie całą Małopolskę, bo to bez trzech powiatów.